Jeden jest tylko wasz Mistrz, Chrystus. To słowa z dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus przestrzega nas tymi słowami przed takim błędem, aby w naszym życiu duchowym nie było większego autorytetu niż On sam. Jezus wyciąga pewne wnioski z tego, co widział w zachowaniu faryzeuszy i uczonych w Piśmie. W trosce o ludzi powiedział, ci wszyscy, którzy uzurpowali sobie misję nauczycieli jako tak zwani mistrzowie, jako tak zwani guru, mogą doprowadzić ludzi do ogromnego cierpienia i nieszczęścia. Mówił to tymi słowami, wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Pan Jezus znał ich serca i doskonale wiedział, co nimi kieruje, że nie zawsze szczera chęć pomocy człowiekowi. Nie zawsze myśleli o Bogu, tylko o sobie, o zaszczytach, o pozycji społecznej, o godnościach, o pieniądzach. I dzisiaj Pan Jezus daje nam taką radę. Nie mówi może wprost, ale jest, myślę, tutaj problem tak zwanego kierownictwa wewnętrznego, duchowego. Moi drodzy, zdarza się, że przychodzą do nas kapłanów ludzie i proszą, czy ksiądz mógłby zostać moim kierownikiem duchowym? Albo może ksiądz by mi kogoś polecił. Stawiają, przynajmniej mnie, w bardzo trudnej sytuacji. Dlaczego? Bo moim zdaniem nie ma kompetentnych, stuprocentowych kierowników duchowych, gdyż oni wszyscy nie mają takiego wglądu do naszego serca, jaki ma Bóg. Ich rozeznanie nigdy nie będzie do końca pełne, a może nawet może nie być wolne od błędu. Więc po co wyręczać, pomijać tego, który w nas jest od momentu Chrztu Świętego? Kierownik duchowy powinien tak pokierować takiego człowieka, aby nauczył się słuchać Boga w swoim sercu, aby powierzał Bogu swoje wnętrze.
Ilekroć mnie ktoś o takie kierownictwo prosił, a zdarzało się, i myślę, że nie tylko mi, to zawsze byłem jakoś zażenowany, bo wtedy myślałem sobie, człowieku, a co robi w twoim sercu Pan Jezus? Nie ma go tam? I pytałem, czy ty radziłeś się Jezusa w swoich problemach na modlitwie? Czy Mu o tym wszystkim mówiłeś, zanim do mnie przyszedłeś? I wtedy najczęściej słyszałem, a ja bym chciał, żeby ksiądz był moim kierownikiem. To taka, myślę, droga na skróty. Ksiądz mi powie, po co ja mam godzinami się modlić. Zgoda, czasem trzeba z kimś usiąść, wysłuchać go, porozmawiać, wspólnie poszukać jakichś rozwiązań. Ja nie kwestionuję takiej pomocy, ale człowiek, który prosi o takie kierownictwo, sam powinien najpierw więcej się modlić i powierzać Jezusowi swoje problemy wewnętrzne, mówiąc: Jezu, Ty się tym zajmij, Ty najlepiej rozwiążesz moje sprawy, bo Ty najlepiej mnie znasz, Ty najlepiej wiesz, co dzieje się w moim wnętrzu. Moi drodzy, pamiętajmy, Jezus zmartwychwstały jest w nas od sakramentu chrztu i przez każdą komunię świętą, przez każdą spowiedź świętą. Do Jezusa najpierw idźmy z naszymi problemami, bo On najlepiej i bezbłędnie nami pokieruje. Jezusowi powierzajmy siebie, swoje najskrytsze problemy serca, bo On jest naszym jedynym i najwyższym nauczycielem. Tylko Pan Jezus jest kompetentny działać w głębinach naszego serca. Tam żaden ksiądz nie ma takiego wglądu, jaki ma Bóg, jaki ma Jezus. Owszem, ksiądz może coś podpowiedzieć, zasugerować, ale Jezus ma moc uzdrowić w nas chore miejsce, trudny problem rozwiązać jako nasz mistrz. Jezus mówi, jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteśmy braćmi, jesteście braćmi.
Mamy sobie pomagać jako bracia, ale nie można uważać, że jakiś ksiądz będzie kompetentniejszy od Pana Jezusa. I tu właściwie ta homilia miała się skończyć. Ale potem dostałem takie światło w południe od Pana Jezusa, tak w to wierzę, zajrzyj do pewnej książki. I znalazłem coś ciekawego. Jest to książka autorstwa arcybiskupa Fultona Sheena, książka Tajemnica Kapłaństwa. W tejże książce arcybiskup Fulton Sheen pisze o doktorze Paulu Tournierze, który żył prawie czterdzieści lat temu, który był jednym z wybitnych współczesnych psychiatrów chrześcijańskich. I otóż ten psychiatra, Szwajcar, pisał w swoich książkach, że, i daje takie świadectwo, klęczał ze swoimi pacjentami i modlił się o światło. Co za pokora tego człowieka. On nie czynił się mistrzem, że wszystko wie. Jeszcze jest Bóg nad nim i nad tym pacjentem. O nim możemy powiedzieć, że on naprawdę nie uważał się za mistrza, ale sam radził się mistrza Chrystusa. I w tej samej książce arcybiskup daje drugi przykład, też szwajcarski psychiatra Carl Gustav Jung, jeden z twórców psychologii głębi, tak uczył swoich studentów, cytuję: wyucz się swoich teorii tak dobrze, jak tylko potrafisz, ale odłóż je na bok, gdy dotkniesz cudu żywej duszy. Tak, moi drodzy, trzeba mieć ogromną pokorę wobec tajemnicy każdego człowieka i pamiętać o tym, że mistrzem jest Jezus, a nie ja. Może czasami trzeba powiedzieć penitentowi w konfesjonale, to trudny problem, nie wiem, co ci powiedzieć. Ja będę się modlił za ciebie, ty się też módl, przyjdź za jakiś czas. Jung dał też takie świadectwo, cytuję za arcybiskupem, że w swoim życiu leczył wielu, ale nigdy nie trafił na chorego psychicznie, który nie stał się gorszy, ponieważ porzucił religię. I takiego, który nie stał się lepszy, ponieważ ją przyjął.
I autor tejże książki, arcybiskup Sheen, cytując tych dwóch psychiatrów, podsumowuje, że sensem kierownictwa duchowego dla prawdziwego kapłana sługi jest przygotowanie dusz na spotkanie z Bogiem, a nie psychologizowanie. Amen.